Epic Store zaskoczył. Tak jak rok temu, tak jak w tym w grudniu, a mianowicie od szesnastego grudnia będzie rozdawał codziennie jedną darmową grę, więc naprawdę jeżeli jesteście team cebula, tak jak ja, to, to jest po prostu święto lasu. I zgodnie z przeciekami, bo nie jestem pewna, czy ta gra akurat będzie, ale zrobimy z tego materiał, bo czemu by nie, będzie dostępna do pobrania już, tak jak wspomniałam, szesnastego grudnia, a mowa tutaj o Shenmue trzy. Gra, która totalnie nie jest mi znana, więc jeżeli już się pojawi, to będzie to moja pierwsza styczność. Jest to kontynuacja serii japońskich er pe gów akcji zapoczątkowanych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na konsoli Dreamcast. Za stworzenie Shenmue trzy odpowiedzialny jest ojciec serii, Yu Suzuki, nie mylić tutaj, e, z popularnym motocyklem czy też ścigaczem, który współpracował nad nią ze studiem Nailo. Gra miała premierę dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku i wyszła na P C i PlayStation cztery. Z tego co widzę, oceny nie są dobre, bo na gry online kropka p l jest to mierna ocena cztery przecinek trzy, więc jest to bardzo słaba nota. Nie wiem, jest, czym jest to spowodowane, być może po prostu tym, że w Polsce rzadko gra się w produkcję japońskich twórców, a może naprawdę jest to tak słaba, chociaż no, można sprawdzić na własnej, na własnej skórze i po prostu poczuć, czy to jest to, czy też nie. Fabuła opiera się na tym, że rozpoczynamy w wiosce Bailu w chińskiej prefekturze Guilin, by następnie przenieść się do kolejnej wioski Choubu. Gra podejmuje przerwany wątek Ryo Hazukiego, adepta sztuk walki, poszukującego zabójców swego ojca. Wraz z dziewczyną o imieniu Shenhua, Ryo coraz bardziej zagłębia się w tajemnicę pewnych bliźniaczych luster. Przepraszam, jeżeli nie umiem wypowiadać tych, e, chińskich lub japońskich imion, ale no po prostu jest to łamacz językowy. Mechanika opiera się na tym, że naszego bohatera obserwujemy zza pleców z tak zwanej kamery T P P. Gra umożliwia eksplorowanie sporych rozmiarów lokacji, pełnych różnego rodzaju detali, misji i aktywności. Możemy też rozmawiać z każdą napotkaną postacią, czyli klasyk nad klasykami wśród er pe gów akcji, więc jeżeli lubicie takie R P G, to śmiało możecie sięgnąć po to. Tryb gry to tylko i wyłącznie solo, więc nie uświadczycie tutaj żadnego multiplayera, więc fani multiplayerów to nie jest dla was.
Kwestie techniczne to takie, że jest w oparciu na silnik Unreal Engine, dzięki czemu oferuje przyzwoitej jakości trójwymiarową oprawę graficzną. Produkcja nie sili się na nadmierny realizm, projekty postaci są bardzo charakterystyczne, niemal komiksowe. Zamiast tego stawiają na swój własny, unikatowy styl artystyczny oraz atmosferę, więc no mimo wszystko poczujecie ten klimat. Pójdzie Wam na praktycznie każdym laptopie czy też komputerze, ewentualnie PlayStation cztery, tak jak już wspomniałam, więc nie musicie się martwić. Raczej nie jest ona spolszczona, jak to w zwyczaju ma niestety wydawca, ale możecie pewnie znaleźć coś w internecie, wujek Google pomoże. Ja osobiście jestem zaintrygowana, chociaż ta ocena no, nie jest adekwatna do tego, to naprawdę jest taki gniot czy nie. Jak za darmo to można przetestować, bo czemu by nie. Mam nadzieję, że ta gra wyjdzie, w sensie będzie darmowa na Epic Games Store, bo przecieki tak mówią. Dla DarmoGramy prowadziła Agnieszka Barwicka, kłaniam się nisko. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, dać łapkę w górę lub w dół. I co, słyszymy się już prawdopodobnie za tydzień, ewentualnie po świętach, także miłych świąt, trzymajcie się, cześć!